Gościmy w Legnicy. To jest drugi trening reprezentacji Polski na trybunach Stadionu Miejscowego Mosiru. Kilkuset widzów, którzy obserwują zajęcia Franciszka Smudy. Franciszek Smuda teraz przeprowadza gierkę taktyczną. My już znamy skład na środowe spotkanie. Możemy państwu to graficznie zaprezentować w ataku. Lewandowski to jest oczywiście pierwszy wybór selekcjonera. Jeśli chodzi o tą formację trzech piłkarzy ofensywnych, to w środku miejsce zajmie obraniak. Na lewej stronie Mierzejewski. Na prawej stronie Kuba. Kuba Błaszczykowski, kapitan reprezentacji Polski. Założenie tego systemu Franciszka Smudy polega na grze skrzydłami, też Mierzejewski bardzo wszechstronny on się może pokazywać w środku pola. Jeśli chodzi o dwóch defensywnych pomocników, to tutaj zagra Murawski, a także Dudka. A więc polański, który jest w kadrze, zacznie ten mecz na ławce rezerwowych. Jeśli chodzi o zestawienie defensywy, na lewej stronie Wawrzyniak. Na środku. Na środku defensywy zagra Jodłowiec. Tutaj troszeczkę padający deszcz nam tą, tą kartkę psuje, ale myślę, że Państwo się doczytają. Jodłowiec. Partnerem Jodłowca na środku defensywy jest Głowacki. I na prawej stronie w miejsce nieobecnego Łukasza Piszka zagra Wojtkowiak. W bramce oczywiście szczęsny. Trener Franciszek Smuda też ma przewidziany wariant już na. Na pierwsze minuty drugiej części spotkania. chcę w tym momencie delegować do składu w miejsce albo Murawskiego, albo Dudki Polańskiego. A więc to będzie ten moment, w którym Polański pojawi się na boisku po raz pierwszy w koszulce z białym orłem. Ten pomocnik, który się wahał między reprezentacją Polski a reprezentacją Niemiec, przewiduje zmianę też w ataku. W przerwie zejdzie Lewandowski, w jego miejsce pojawi się Brożek. I e, trener Franciszek Smuda przewiduje do gry, może nie w przerwie, a najpóźniej w 60. minucie Sławomira Peszkę prawdopodobnie za Mierzejewskiego albo Obraniaka. Mierzejewski może wejść wówczas do środka. To jest skład reprezentacji e, Polski specjalnie dla magazynu T-Mobile z Legnicy Roman Kołten. <noise> Znakomicie to Roman rozpracował. Właściwie to ja nie muszę oglądać w meczu, bo wiemy wszystko, co, co się będzie działo. Zapomniał tylko wpisać minuty, w których pan tak. bram. Nie no, Roman zawsze był pod wrażeniem Ginternetcera i taka, wiesz, analiza w, absolutnie w niemieckim stylu tego, co się zdarzy. Ale słuchajcie, to jest, to jest szok, a jednocześnie potwierdzenie tego, co mówił kiedyś Wojtek, że praktycznie trener Smuda oscyluje cały czas wokół 13-14 piłkarzy, bo to już... W... <grym> Nie, wiesz, zwróciłeś uwagę, żeśmy tak rozmawiali przed paroma, paroma chwilami. Rozmawialiśmy o tym, o, tym, o tym porozumieniu się, o tym języku, tak? Ale o tym tutaj Lewendowski napisał, Jedłowiec, tak, coś tam z takich parę błędów zrobił przy polskich, przy polskich zawodnikach. Znaczy ja bym chciał raczej od Romana taką, taką informację, już bez względu na to, tutaj wczoraj grał, wczoraj Wawrzyniak grał mecz ligowy, tak? Nie, no dzisiaj polański, nawet w tym pierwszym wywiadzie mówi, że... Ale Polański to się i tak. był spóźnił. bardzo ciężki trening, a spóźnił się na pierwszym. No ale na pierwszym nie był, tak? No w, w, wczoraj grał mecz cały lej w Krakowie. No a dzisiaj słyszę, polska reprezentacja okres przygotowawczy przechodzi. Dwa treningi przed meczem towarzyskim z Gruzją. No takie troszkę zastanawiające, zobaczymy jak będą wyglądali chłopaki w środę. No bo jeżeli jak czytam plan, jutro jeszcze dwa, no to... No nie wiem, no to są piłkarze, też powinni na kadrę powinni przyjeżdżać się przygotowani, wypoczęci. Tutaj tylko treningi taktyczne, a nie trenować je praktycznie non stop przed meczem Słuchajcie, oglądamy teraz na bazie tego, co Roman nam tutaj przedstawił, obrona na Gruzję, czyli od prawej strony Wojtkowiak i Głowacki i Wawrzyniak. I ta mityczna obrona na Euro, którą już kilka razy przedstawił selekcjoner Franciszek Smuda, czyli Piszczek, Perkis, Alboleda i... I benisz, no także no, dzisiaj można powiedzieć także na 11 miesięcy, czy nawet na 10 przed rozpoczęciem finału piłkarskich mistrzostw Europy.